Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj jestem bardzo podekscytowana i tutaj szybko przejdziemy do rzeczy, mam nadzieję przynajmniej, bo będę na żywo otwierała perfumy, o których już Wam wcześniej wspominałam, że zamówiłam perfumy z kategorii, którą obecnie uwielbiam, czyli perfumy pudrowe, perfumy o zapachu czystości. Będzie to Lorenzo Villoresi Teint De Neige, czyli perfumy określane mianem najbardziej pudrowych perfum na świecie. Przynajmniej tak wywnioskowałam z opisów na Fragrantice i opisów użytkowników tych perfum. Puder w płynie, dla niektórych bardzo słodki zapach, bardzo słodko dusząco pudrowy, z którym ciężko wytrzymać, a dla niektórych przepiękna ambrozja i zapach aniołów wręcz, więc ja jestem zainteresowana, no skoro tutaj tak się domyślam i tak się ekscytuję, no to znaczy, że zakup został popełniony w ciemno. Nie wiem, czy to rozsądne, czy nie. Udało mi się wyhaczyć 50 ml testera w perfumerii internetowej na Allegro, która nazywa się Erbel. Ja polecałam tą perfumerię chyba przy okazji zakupów, przy okazji filmiku o zakupach na Allegro, a jeżeli nie ja, to ktoś w komentarzach, no już w sumie nie pamiętam, także jeżeli ktoś tutaj polecał, a nie ja, no to oddaję honory. W każdym razie jak najbardziej ja też tą perfumerię polecam, bo sprzedawca ma bardzo fajne zapachy w naprawdę przystępnych cenach, dużo niszowców i dużo bardzo fajnych pozycji. Także wcale to jakoś tam dużo nie kosztowało w porównaniu z cenami takimi normalnymi w sklepie, jak widziałam w takich normalnych sklepach internetowych, a więc ja się cieszę, że udało mi się złowić ten zapach. No jeszcze nie rozpakowywałam, nawet nie otwierałam tego kartonika, więc jestem niesamowicie podekscytowana, a więc może po prostu zacznijmy. Tak, moim oczom ukazuje się flaszka. No ja zawsze czuję ciarki, kiedy otwieram. Piękny, piękny, ekskluzywny. To jest, tak jak mówię, 50 ml, bardzo, bardzo ładna, szroniona flaszeczka. Tutaj mamy z tyłu napisane, że to jest tester, no ale nam to w niczym nie przeszkadza, bo nam tutaj chodzi o zapach. Zapach podobno, tak jak mówię, jest bardzo mocny, bardzo ekspansywny. Wystarczą podobno dwa psiki i cały dzień pachniemy. Niektórzy mówią, że jak przesadzą, psikną się na przykład 4 razy, to jest masakra. Ale są też głosy, że ten zapach wcale nie jest tak mocny, więc ja jestem zainteresowana, po której stronie barykady ja się znajdę, no i czy w ogóle ten zapach mi się spodoba. Tutaj też dużo na Fragrantice głosów było, że ten zapach jest podobny do Mauboussin Une Histoire de Femme Sensuelle. Jak wiecie, ja mam problem ostatnio z tym zapachem, niezbyt mi z nim po drodze, a więc zobaczymy, jak to się potoczy. No mam nadzieję, że ten będzie inny jednak. No dobra, i tutaj tylko tak gwoli ścisłości, jak zwykle przeczytamy sobie nutki i <laughs> zaczniemy testować na skórze.
Bo nie wiem, nie mam pojęcia, jakie będą moje przemyślenia i przeżycia z tym zapachem. No oczywiście to będzie test na świeżo, a jak ten zapach będzie się nosił w ciągu dnia i ogólnie, no to przyjdę do Was z taką recenzją później. Gdzieś tam wspomnę oczywiście w perfumach miesiąca, czy przy innej okazji. W roku 2000 został ten zapach stworzony oczywiście przez Lorenzo Villoresi. Lorenzo Villoresi to jest perfumiarz właśnie włoski. Pamiętam, że Sebastian z kanału The Perfume Guy miał bardzo fajny filmik na temat właśnie zapachów Lorenzo Villoresi. On w ogóle pojechał do sklepu do Florencji oficjalnego Lorenzo Villoresi i tam pani oprowadzała go i opowiadała jednocześnie, on to nagrywał, ona opowiadała o zapachach. Jest to bardzo ciekawy materiał, jak nie zapomnę, to tutaj podlinkuję. No i tak, co mamy w głowie? W głowie mamy oczywiście nuty pudrowe, później jest róża, ylang ylang, jaśmin, w sercu jest róża, fasola tonka, nuty kwiatowe, jaśmin i w bazie jest heliotrop, piżmo, róża, cukier, jaśmin. No i tutaj ogrom róży, ogrom tak naprawdę takiej kwiatowej też słodyczy, pudrowości. Troszkę mnie martwi cukier, mam nadzieję, że nie będzie on ulepnie słodki na mojej skórze. No niektórzy mówią, że ten zapach jest ulepnie słodki. W ogóle tutaj patrzę, bardzo ładny napis na koreczku, no bardzo mi się to podoba. No dobra, no więc może przetestujmy i zobaczmy. Nic tu nie czuć. Jest heliotrop też, który ostatnio bardzo, bardzo uwielbiam. O, mocno siedzi. Czuję już z korka. Oj, złożony zapach. Pudrowy. Bardzo, bardzo, bardzo luksusowy, ładny. Znów mam przed oczami biały marmur, na który właśnie wysypano puder. No i powiem Wam, że ten zapach mi przypomina coś i nie przypomina mi Mauboussin, Une Histoire de Femme Sensuelle, tylko przypomina mi tani zapach, który ostatnio kupiłam, co nie znaczy, że to pachnie tanio, absolutnie, natomiast przypomina mi Pino Silvestre Soffio di Talco i tutaj właśnie jeden komentarz na polskiej Fragrantice na to wskazywał, że Soffio di Talco to jest taka tańsza wersja, słabsza wersja Lorenzo Villoresi Teint De Neige. No tutaj zdecydowanie jest to kompozycja bardziej wyważona, bardziej głęboka, bogata, natomiast faktycznie wyczuwam nuty Soffio di Talco tutaj. Ciekawa jestem, jak się to będzie nosiło, no bo generalnie zapach znam, okazuje się. Nie jestem rozczarowana absolutnie, natomiast ja mam taki problem, taki konflikt w głowie, że jak właśnie mam coś tańszego, a później powącham gdzieś coś droższego, co pachnie mi praktycznie identycznie, to Tracę jakby zainteresowanie tą, nie wiem, droższą wersją. No prawdopodobnie tutaj, jeżeli mam tego Lorenzo Villoresi Teint De Neige, to chciałabym się pozbyć być może z kolekcji Soffio di Talco. Zobaczymy, jak to się potoczy. No ale natomiast tutaj jest bardziej szlachetnie, zdecydowanie. W Soffio di Talco mamy taką mocno ostrą, świdrującą nutę, która wręcz sprawia, że zaczynam kichać. Tutaj wszystko jest bardziej wyważone. Faktycznie zapach jest dosyć mocny, dosyć ekspansywny, jak na taki puderek. No, ja Wam powiem, że dzisiaj w ogóle idąc do paczkomatu niczym nie byłam popryskana, bo chciałam tutaj właśnie się spryskać tym zapachem na wizji. Powiem Wam, że tortury kompletne, bo niczym nie pachniałam. No, natomiast muszę Wam powiedzieć, że zapach jest, no, naprawdę, jeszcze tutaj się psiknę, ale może nie więcej, bo jeżeli wierzyć słowom ludzi, no to jest to no mocny, mocny, ekspansywny zapach. Zobaczymy. No czuję wokół siebie chmurę pudru, chmurę talku, co ostatnio bardzo, bardzo lubię. Pachnie jednak przyjemniej niż Pino Silvestre. To muszę przyznać, tutaj czuć złożoność, tutaj czuć jakość. Na szczęście nie ma tej takiej jakiejś ostrej, dziwnej nuty, która jest w Mauboussin, Une Histoire de Femme Sensuelle, więc bardzo się cieszę. Tak jak mówię, ten zapach spośród tych pudrowców, no, które tutaj właśnie wspomniałam, czy to Pino Silvestre, czy Mauboussin, ten zapach jest bardziej zrównoważony, bardzo dojrzały też jest, więc jeżeli nie lubicie takich pudrowo-vintage'owych zapachów, że się tak wyrażę, to myślę, że Lorenzo Villoresi nie będzie dla Was. No zdecydowanie musicie lubić puder, zdecydowanie musicie lubić talk. Tak jak wiecie, ja mam obsesję obecnie na punkcie serii Borotalco, włoskiej serii kosmetyków do pielęgnacji, a więc myślę, że ten zapach tutaj naturalnie stał się oczywistym wyborem. Ale jednak wiecie co, mam to tak... Powiedziałam, że jak wącham droższy zapach, a tańszy pachnie podobnie, to tracę zainteresowanie być może tym droższym. No tak, jeżeli go nie mam, no to tracę zainteresowanie, ale w związku z tym, że mam już ten droższy zapach w swojej kolekcji, to zdecydowanie będzie mi przyjemniej jego używać, bo tutaj mamy flaszeczkę, tutaj mamy no historię za tym, to są włoskie perfumy, a więc no tutaj do mnie bardzo, bardzo to przemawia. No i sama flaszka jest po prostu przepiękna. Także no bardzo, bardzo mocna rzecz, muszę Wam powiedzieć. Natomiast dla mnie w żaden sposób nie drażniąca. W żaden sposób nie drażniąca. Jak na razie, na szczęście nie czuć mocno cukru, nie czuć mocno słodyczy, takiej, wiecie, obezwładniającej, chrzęszczącej w zębach, a więc to mi odpowiada.
Niektóre właśnie osoby, tak jak mówiłam, odbierają ten zapach jako bardzo słodki, a niektórzy wręcz przeciwnie, dla nich jest to taki wytrawny puder. Jak odbieram go ja? Dla mnie on jest raczej słodki, taki słodki puder, ale absolutnie nawet nie z żadną wanilią, nic z tych rzeczy. Ten zapach jest bardzo dobrze zblendowany. Ja tutaj żadnych składników tak na dobrą sprawę poszczególnych nie wyróżniam, ale gdzieś tam ten heliotrop faktycznie majaczy w tle. Gdzieś tam jakaś taka delikatna różaność jest, taki, wiecie, płatek róży gdzieś się wyłania spod tego słodkiego pudru, ale tak jak mówię, nie jest to puder obezwładniający. No, także ja polecam Lorenzo Villoresi Teint De Neige jak na razie na pierwszy rzut nosa. Dwa psiki zaaplikowałam, a mam wrażenie, że po prostu siedzę w chmurze pudru, a więc może to być właśnie to, ta Beast Mode Projection, jak to mówią, czyli projekcja bestialska. Zobaczymy, jak utrzyma się przez cały dzień. Teraz jest rano w sumie, a więc no, cały dzień przede mną. Zobaczymy, jak to będzie się układało. Później jeszcze po południu wieczorem jadę na siłownię, więc zobaczymy, czy pod wpływem na przykład ciepłoty ciała ten zapach zacznie przebijać przez innego może świeżaka, którego użyję na siłowni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także jeżeli, tak jak mówię, podsumowując, lubicie słodkie zapachy, szukacie bardziej wyrafinowanej wersji talkowych zapachów właśnie, typu właśnie Soffio di Talco, szukacie czegoś, co podbije Wam taką pudrowo-zapachową pielęgnację, typu właśnie Borotalco, to co ja, <laughs> tak jak wiecie, używam teraz namiętnie, to myślę, że Lorenzo Villoresi Teint De Neige będzie dla Was. A no jeszcze nie powiedziałam, skąd w ogóle nazwa i co to znaczy Teint De Neige. Teint De Neige to jest po francusku, z francuska kolor śniegu. I tutaj nie chodzi o sam śnieg, taki wiecie, który nam pada zimą na ziemię i okrasza pięknie, umaja świat, tylko tutaj jest to nawiązanie do upudrowanej twarzy kobiety, bodajże z XIX wieku, coś takiego, takie początki, wiecie, nie XIX czy też XX wieku, już teraz nie pamiętam. Natomiast no tutaj kojarzy mi się faktycznie taka dosyć młoda niewiasta, dosyć sowicie upudrowana w swoim buduarze, w takiej właśnie jakby też no, wiktoriańskiej sukni, może coś w tym stylu, ale to wszystko też jest takie jasne i świetliste, także faktycznie Teint De Neige, czyli kolor śniegu, kolor białego lica kobiety, to jest właśnie Lorenzo Villoresi, to jest inspiracja za tym zapachem i jednocześnie z tego, co wywnioskowałam, jest to najbardziej popularny zapach od tej marki Lorenzo Villoresi. Sama ta pani właśnie w filmiku u Sebastiana The Perfume Guy mówiła, że jest to chyba najpopularniejszy i najlepiej sprzedający się zapach marki, bardzo popularny we Włoszech też, a więc no, mnie tutaj włoskie zapachy naprawdę, naprawdę interesują. Jestem, no, To co tutaj dużo mówić, jestem <laughs> zainteresowana tą tematyką, jak pachną Włosi, ale to już wiecie, także dawajcie mi znać, czy znacie Teint De Neige, jak się Wam nosi, co sądzicie o tym zapachu, czy jest dla Was słodki, czy raczej wytrawny, czy chcielibyście poznać, czy wystarczy Wam na przykład tańszy odpowiednik typu właśnie Soffio di Talco, ale zdecydowanie tutaj czując wokół siebie tą chmurę pudru, zdecydowanie wolę ten zapach niż Soffio di Talco, bo tak jak mówię, jest on bardziej złożony, a Lorenzo Villoresi też używa wielu naturalnych olejków w swoich zapachach naturalnych i bardzo cennych, drogocennych, stąd też trwałość zapachu, tak jak powiedzieli niby w filmikach, więc no tutaj <laughs> ufam. Także mam nadzieję, że to nie był zbytni chaos, że jakoś tam się Wam podobały te moje pierwsze wrażenia. Oczywiście, tak jak mówię, wrócę z tym później jeszcze, jak się nosiło ten zapach i jak z trwałością. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!